Witam, chciałbym Wam dzisiaj przedstawić wideo instrukcję obsługi e-papierosa z zestawu CE4 ego 1100. Gdzie tak wygląda paczka, która przyjeżdża do Was pocztą na przykład. Jest tak zapakowana, czyli w czarną folię. Należy sprawdzić, czy aby nie była wcześniej otwierana. Ok, przystępujemy teraz do otworzenia, czyli rozcinamy sobie i patrzymy, co jest w środku w tym zestawie. Wypełniacze, wypełniacze. I tu mamy to, co zamawialiśmy, czyli nasz pełny zestaw ego CE4 1100. Oczywiście do każdej paczki, do każdego zamówienia jest dołączany paragonik lub na życzenie faktura VAT. Mamy tak, baterię, parownik oraz do tego ładowarka. To jest taki najprostszy zestaw dla początkującego palacza. Zawiera w sobie jak najmniej części, najmniej rzeczy do rozkręcania, po to, aby móc się oswoić, żeby zacząć jakoś zacząć bez większych problemów, jeśli chodzi o e-palenie. Wyciągamy wszystko sobie z opakowań. Tu mamy na parowniku taki fajny kapturek. Zapobiega brudzeniu się ustnika podczas przenoszenia, podczas transportu w torebce. Ok, bądź kieszeni.
No tak, najważniejszą rzeczą w tym jest bateria. To jest bateria z gwintem ego oraz 510. Mamy baterię na czas transportu wyłączana. Chodzi o to, że każda bateria ma włącznik i wyłącznik, którą my sprzedajemy, czyli aktualnie bateria jest wyłączona, czyli się nie świeci przycisk. Aby go odblokować, czyli włączyć, należy w ciągu 2 sekund 5 razy nacisnąć, szybko nacisnąć. I już jest bateria aktywna, czyli w tym momencie jest włączona. Aby ją wyłączyć, robimy tak samo. Zamryganie przycisku świadczy o pozytywnym wykonaniu danej czynności, czyli w tej chwili jest zablokowana. No i za wolno nacisnąłem i już działa. Żeby złożyć to, tak, mamy baterię i parownik. Parownik, inna też nazwa tego to jest pojemniczek na liquid, clearomizer od słowa clear, czyli tak z angielskiego, inhalator. Normalnie nazw jest na to całkiem, całkiem sporo. Natomiast ogólnie zasada każdego jest taka sama. Tu mamy z boku również podziałkę, która nam pokazuje, ile likwidu w danej chwili zalaliśmy. To jest górnogrzałkowy parownik, czyli tu mamy sznureczki do grzałki, która jest na górze. Ten zestaw nie ma wymiennej grzałki, czyli ten parownik nie ma wymiennej grzałki. Tu sobie używamy to do momentu, aż się nam ona przepali, wtedy następnie wyrzucamy i kupujemy sobie do tej baterii inny parownik. To jest bateria uniwersalna, do tego pasuje 90 parę procent parowników, które są dostępne na rynku. Tak to wygląda, jeśli chodzi o złożenie, czyli przykładamy, zakręcamy i mamy gotowy praktycznie złożony zestaw. Palimy napełniamy w ten sposób, że odkręcamy sobie ustnik, on jest odkręcany, następnie go później wyciągamy i zalewamy sobie liquid, tak pod skosem, lejąc po ściance. Nie lejemy sobie tego z góry na tą gumkę, ponieważ możemy zalać grzałkę i wówczas mamy problem, ponieważ nam nie chce na początku dymić, z czasem zaczyna dymić. Lejemy sobie po ściance, lejemy sobie prawie że do końca tych sznureczków tutaj, czyli tutaj do końca tej podziałki, którą widzimy. Następnie zakładamy sobie ustnik, dokręcamy go i palimy. Palimy w ten sposób, że naciskamy sobie przycisk i ciągniemy wtedy przez ustnik. Jeśli chodzi o baterię, żeby ją później naładować, ponieważ to jest bateria elektryczna działająca na zasadzie prądu. Mamy do tego ładowarkę. Wkręcamy sobie baterię do ładowarki. Bateria jak jest rozładowana, no to już nie ma wtedy efektów, czyli nie idzie nam praktycznie para z parownika. Ładujemy w ten sposób, że podkręcamy sobie i wówczas obserwujemy diodę na ładowarce.
<clears throat> Dioda, zapala się dioda czerwona, świadczy to o tym, że się parownik, bateria się ładuje. Następnie po około 3 godzinach bateria jest naładowana i dioda zmienia kolor na zielony. W ten sposób. Czyli już jakby na przykład była naładowana, to by się zapaliłaby się nam taka dioda. Nie obserwujemy przycisku tutaj, gdyż to może być czasem mylne ładowanie. Obserwujemy wyłącznie diodę na ładowarce. Dioda na ładowarce świadczy nam i wskazuje stopień naładowania bądź rozładowania baterii. Czyli w tym momencie się ładuje, jest na czerwono. Baterie, które dojeżdżają, które są kupione, nowe, są w pewnym stopniu już naładowane, nie są naładowane do pełna, ale są w pewnym stopniu już naładowane. Jeśli chodzi o napełnianie parownika, pokażę Wam to na podstawie swojego, który już jest przeze mnie używany. <clears throat> Czyli odkręcamy sobie ustnik, bierzemy sobie wówczas liquid i lejemy sobie po boku ścianki. Staram się pokazać, aby to było widoczne. Nie leję sobie w ten sposób do tego dzióbka w środku, tylko sobie leję to tutaj nie pionowo, tylko z boku. Nie jestem pewien, czy to tam widać, jak się napełnia. O, gdzieś uciekło mi to z kamery. No w ten sposób, czyli mamy już nalane na około 1,4 ml. Można trochę sobie jeszcze dolać do pełna, żeby było 1,6. Zakładamy ustnik <clears throat> i palimy. Palimy w ten sposób, że jak naciskamy przycisk, wówczas słychać nam, zaczyna to pracować. Tak to mianowicie wygląda. Życzę miłego użytkowania.